Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Chwila wzruszenia, bo się nie spodziewałem, że tak, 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 tak wiele osób przyjdzie dzisiaj na moje spotkanie programowe. Chciałbym na wstępie podziękować swojej żonie, Ani, bo niektórzy zarzucali, że nie było jej w kampanii. Ania, wstań. Że po prostu jej nie ma. Ona była od samego początku i jest ze mną stale. Bezpieczeństwo, rewitalizacja i przedsiębiorczość to są działania, dzięki którym bym chciał wprowadzić, tak jak powiedziałem, dynamiczne miasto. Takie twarde moje zamierzenie, które chciałbym też pokazać dla mieszkańców, że można. To jest budowa żłobka. Ktoś się zapytał o miejsce. Takie miejsce jest. Przy zespole szkół numer dwa jest działka miejska, na której można by było taką inwestycję zrealizować. Nasza oczyszczalnia ścieków ma przeszło dwadzieścia lat. Jednym z, z obowiązkowych tematów, które należałoby re- realizować, to modernizacja oczyszczalni ścieków. Chciałbym promować i zrealizować, wykonać funkcję monitoringu miejskiego, ale funkcję monitoringu miejskiego nie polegające na tym, żeby inwigilować mieszkańców. Nie, to jest po prostu innowacyjny mechanizm, który po prostu dbałby o bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Bezpieczeństwo to też utworzenie Centrum Usług Społecznych. To jest... Dziękuję. To jest połączenie działań Ośrodka Pomocy Społecznej, wolontariatu, stowarzyszeń, po to, żeby pomagać ludziom, po to, żeby ich, ich integrować, kierować do nich szereg działań.
Ostatnio, ostatnio o tym rozmawiałem z Wojtkiem Grochowskim, jak zostaliśmy po meczu, o przebudowie stadionu miejskiego. Stwórzmy tam centrum rozrywkowo-kulturalne, żeby ten stadion mógł sam na siebie zarabiać.
Panie burmistrzu, ja zadam panu jeszcze fajniejsze. Latarowski obiecywał. Pieprzył, głupoty gadał. Kiedy zostanie ścięty mój krawężnik? To takie proste. Przy trzynastce bloku. On był tam, widział.
My z panią Halinką, z panią Halinką ten krawężnik namierzymy, bo to gdzieś on jest przy spółdzielni mieszkaniowej, nie? A pani Halinka tyle lat tam pracowała, pomoże mi, a my tutaj po prostu ten, z tym krawężnikiem zrobimy porządek.
Latarowski też tak gadał.
Kolego, burmistrz Helek nie mówi słów na wiatr i tyle świadków tutaj jest, ten krawężnik będzie zrobiony. Ale ja w innej, w innej sprawie. Szanowni Państwo, liczmy na to, że ten jego zapał, ta kreatywność, a już w ogóle cały program i cały plan nie pójdzie na marne.
Wracając do tego, czy będę na debacie, a czy by pan, pan poszedł, jeżeli na kontrkandydatów są wysyłane donosy do służb mundurowych z osobami, które, które piszą anonimy, no to ja, ja nie zamierzam tam rozmawiać i nie będę tam jutro.
Czy przypadkiem Grajewianie nie mają sali w sobotę dlatego, że Grzesiek Zaczykowski poparł Macieja?
Tego dwudziestego pierwszego mamy możliwość i nawet moim zdaniem obowiązek pójść i skorzystać z tego prawa, ważności jednego głosu i oddania jego. Oczywiście jestem za tym, żeby Państwa głos i tych ludzi, którzy przekonacie, którzy nas słuchają, to będzie głos na osobę otwartą, kreatywną, przyjazną, e, znającą się na administracji, znającą się na zarządzaniu i uwaga najważniejsza, szanującą wszystkich ludzi. I tą osobą co jest? Maciej Bednarko.